Piątek, piąteczek, piątunio. Piątek, piąteczek, piątunio. Jak się mamy, jak się mamy dzisiaj z samego rana? Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Jeśli mnie widzisz, jeśli mnie słyszysz, puść mi paluszek, puść mi serduszko, napisz w komentarzu, co u ciebie, co dobrego, jak tam lato, czy masz wolne, czy korzystasz z pięknej pogody. Dzisiaj tutaj u nas w Giżycku zapowiada się przecudowny dzień. Mam nadzieję, że u ciebie też, że będzie piękne lato, że ten weekend będzie cudowny, ciepły i suchy. Będzie można skorzystać z przecudownej pogody i przecudownego życia, w jakim jesteśmy. Podsumowanie tygodnia w telegraficznym skrócie, tak to się mówiło, a zatem w telegraficznym skrócie omówimy nasze tematy, a w zasadzie odpowiem na wasze pytania. Macie pytania, które się gdzieś tam pojawiają, na bieżąco staramy się na nie odpowiadać. Jeśli zadasz pytanie w komentarzu, to ktoś z moderatorów lub ja odpowiedzi. Jest to film, kręciliśmy wcześniej, po to, żeby wam ułatwić znajdowanie, że tak powiem. Ale tak naprawdę zachęcam was do tego, kochani, szukali sami, żebyście weszli sobie na Google i wpisali sobie swój problem, swoją chorobę i wpisali odmładzanie na surowo. Jestem pewien, że temat był omawiany. Jeśli nie był szczególnie pod tytułem na przykład twoja choroba, bo jest jakaś na przykład, nie wiem, rzadka albo po prostu nie użyłem takiej nazwy, to na pewno znajdziesz jakieś podpowiedzi u nas tutaj na kanale, bo tych jest prawie 1800 nakręconych. Mamy 4 książki wydane, przypomnę, książkę Surowe Zdrowie, która jest fundamentem twojego zdrowia. Mamy książkę Na Surowo, 100 przepisów. Często pytacie, a co jeść? Wspaniały jest ten projekt, a co mamy zjadać? Jest, kochani, Na Surowo 100 przepisów. Wchodzicie w książkę, przygotowujecie posiłki i żyjecie w zdrowym ciele. Mamy też książeczkę dla dzieci, wierszykowo na surowo, jak również książkę Moje 90 dni, gdzie od A do Z opisaliśmy twoje przejście 3-miesięczne na drugą stronę mocy. Jeśli chcesz być osobą, która odzyska zdrowie i będzie czuła się naprawdę energetycznie, naprawdę świetnie, to książka Moje 90 dni. <coughs> Oczywiście książka, ale też tak naprawdę cały projekt Moje 90 dni jest właśnie dla ciebie. A teraz pytania, które żeście zadawali, które w zasadzie gdzieś tam wychwyciłem, które warto odpowiedzieć. Zacznijmy od tego, że zrobiłem filmik Dlaczego jemy? Czy wiesz, dlaczego w ogóle jemy, tak? Zastanawialiśmy się nad tym, dlaczego jemy. Ten filmik niestety na Facebooku był bardzo słabo wyświetlony, ze względu na to, że nie udało mi się nadawać na żywo i po prostu wrzuciłem film już nagrany gdzieś tam. Wkleję go pod spodem dla tych osób, które go nie widziały, bo moim zdaniem jest ten film jest bardzo ciekawy, zwłaszcza że komentarze, które się pojawiły, były bardzo ciekawe. Natomiast pojawił się komentarz i ktoś napisał, Tsunami Cats Team napisał: witam panie Mariuszu, mam pytanie, o co chodzi z tym węglowodany plus białko równa się zjazd? Czy mógłbym poprosić o wytłumaczenie, o jaki zjazd chodzi?
No i tak sobie pomyślałem, że ten zjazd muszę teraz wytłumaczyć, bo tak naprawdę, tak jak mówicie, może gdzieś tam mój przeskok myślowy, ja omawiałem to wcześniej, kiedy łączymy ze sobą węglowodany i białka w posiłku, czyli tak jak żeśmy się nauczyli niestety, to powstaje problem trawienny. Po prostu zwykły problem trawienny, który powstaje w naszym organizmie. I już tłumaczę. W momencie, kiedy spożywamy węglowodany, to już w ślinie, w buzi rozpoczyna się proces trawienia. Ślina posiada enzymy, które potrzebuje wprowadzić do pokarmu w momencie, kiedy zjadamy węglowodany, aby te węglowodany rozkładać na czynniki pierwsze, ale już w buzi, już w ślinie jakby zaczyna się proces trawienia. Natomiast kiedy mamy do czynienia z białkiem, to białko zaczyna się trawić zaczyna się proces trawienia dopiero w żołądku i tam dopiero pojawiają się enzymy, które są do tego, żeby rozdzielać białka na czynniki pierwsze. I dlatego na przykład zawsze podkreślam, opowiadam o tym, w jaki sposób możesz poprawić trawienie albo pozbyć się alergii poprzez picie właśnie octu jabłkowego, aby zwiększyć moc twojego kwasu solnego w żołądku, żeby ten miał dużo łatwiejsze możliwości w trawieniu białek. Ale teraz jeśli połączysz ze sobą i węglowodany, i białka, to wtedy powstaje po prostu problem. Powstaje problem, gdyż ślina wytworzy enzym do trawienia węglowodanów i ślina stanie się zasadowa, ponieważ organizm zdiagnozuje jakby obecność węglowodanów i zaczyna wstrzykiwać te enzymy ułatwiające ich trawienie. Natomiast ta zasadowa mieszanka nie pomoże w trawieniu białek, bo my chcemy, żeby białka były trawione w kwaśnym środowisku, a nie w zasadowym. Czyli taka zasadowa mieszanka białkowo-węglowodanowa trafiająca do twojego żołądka, żołądek dostanie sygnał, o, są tu jakieś białka, zaczyna swoją pracę, wydziela ten kwas solny, ale będzie w pierwszej kolejności chciał zneutralizować tą zasadowość tego czynnika treściowego, który dostanie się z buzi. I teraz, kiedy rozdzielisz, może powiem to będzie łatwiejsze, jeśli rozdzielisz od siebie białka i węglowodany, dużo więcej będziesz w stanie przyswajać i z węglowodanów, i dużo więcej z białek. Po prostu myśmy się nauczyli jeść kanapkę z wędliną, tak? Albo nauczyliśmy się jeść ziemniaki z kotletem, bo taki zwyczaj jest, tak? Bo taki nawyk powstał, bo tak powstaje, bo tak wygląda talerz jedzenia czy taki posiłek. Jedną z pierwszych czynności, którą żeśmy dokonali, kiedy zaczęliśmy zmieniać swoje nawyki żywieniowe, to było właśnie rozdzielenie białek od węglowodanów. I myśmy na przykład, kiedy jedliśmy jeszcze mięso 12-13 lat temu, to jedliśmy na przykład surówkę i mięso, czyli jedliśmy rośliny, warzywa z mięsem na przykład. A jeśli jedliśmy węglowodany, to jedliśmy je bez białek.
Mam nadzieję, że to ma dla Ciebie sens. Dlatego, że jak połączysz te dwa czynniki, węglowodany i białka, niestety w Twoim organizmie te trawienie po prostu będzie bardzo skomplikowane, bardzo mało strawisz, bardzo mało przyjmiesz i dodatkowo jeszcze obciążysz swój system trawienny, dużo więcej energii na to zużyjesz. Także to jest odpowiedź, mam nadzieję, że to było jasne i zrozumiałe. Jeśli jesteś osobą, która jest na początku jakby tej drogi do witarianizmu, czy w ogóle weganizmu i tak dalej, to na początek rozdziel węglowodany od białek, nie łącz ich razem po to, aby poprawić procesy trawienia, żeby te trawienie w Twoim organizmie odbywało się w prosty sposób. Ale po co jemy? Po co jemy? Głównie jemy dla stresu i to żeśmy omawiali. Naukowcy twierdzą, że to zajadanie stresu jest naszym największym problemem. Dostępność jedzenia tak samo jak również węglowodanów w naszym środowisku, ta olbrzymia ilość węglowodanów powoduje, że no niestety nasz organizm po prostu cały czas domaga się jedzenia, bo my jesteśmy non-stop nienajedzeni. Zjedliśmy posiłek, ale ten posiłek był bezwartościowy i dlatego jesteśmy nadal głodni. Następne pytanie, które żeśmy omawiali, następny punkt, który żeśmy omawiali, to były plamki, tak? Czerwone plamki na ciele. I pojawiły się komentarze, pojawiły się kropki na ciele, tak? Nie plamki, tylko kropki, tak? Czyli jak pozbyć się czerwonych kropek na skórze. I Magdalena S. napisała, im więcej jadłam zieleniny i brałam, uwaga, D3 z K2MK7, tym więcej kropek się pojawiło. Kropki są na plecach, piersiach i brzuchu. Pogodziłam się z tym, pozdrawiam. Było kilka osób również, które powiedziały, Mariusz, im więcej biorę witaminy K, tym więcej plamek pojawia się na moim ciele. I to jest prawda, dlatego że jak zażywasz sztuczne suplementy, to twoje ciało będzie chciało te sztuczne suplementy wywalić na zewnątrz, ponieważ te sztuczne suplementy nie przyjmują się w twoim ciele. Ja na swoim filmie wspomniałem o witaminie K, którą pozyskujemy z roślin, która to w naszym ciele, w naszym organizmie zamieniana jest na K1 i K2. Tam, że naturalna forma, którą tworzy nasze ciało, to jest K2MK7. Ale ja nie wspomniałem o tym, kochani, że my mamy zażywać K2MK7. Jestem wręcz przeciwnikiem zażywania K2MK7 i ostrzegam Was przed tym od wielu, wielu lat. Natomiast ktoś zrozumiał albo nie. Nie mam pojęcia, w każdym bądź razie my nie zażywamy, my po prostu tworzymy K2MK7 w naszym organizmie poprzez jedzenie roślin.
W tym tutaj głównie roślin zielonych. I tutaj jest witamina K, która jest w naszym ciele rozdzielana właśnie na te dwie witaminy. I teraz, kiedy zrezygnujesz z tych suplementów, tych witamin D3, K2, MK7 i tego całego badziewia, które ci wciskają, a zaczniesz odżywiać się naturalnie, spożywać naturalne pokarmy roślinne, to wtedy twoje ciało pięknie wytworzy sobie te wszystkie składniki, które są potrzebne i wtedy tak naprawdę dopiero zacznie to działać w twoim organizmie. Wtedy dopiero możesz liczyć na to, że twój organizm pozbędzie się tych czerwonych plamek, ponieważ te plamki zostaną zasklepione. One po prostu, kiedy będzie wystarczająco witaminy K1 i będzie wystarczająco witaminy C w twoim organizmie z roślin, to wtedy nie będziesz mieć problemu. Natomiast pytaliście jeszcze w komentarzach o inne plamki. Bardzo dużo plamek na naszym ciele powstaje ze względu na problemy z wątrobą. Nasza wątroba jest po prostu zatoksyczniona. Powstają tak zwane plamki wątrobowe. Nazywa się to plamki starcze, plamki wątrobowe. To są jakieś brązowe, bardzo czerwone, takie krostki, różnego rodzaju zmiany na skórze, tak jakby ta skóra się starzała. To są oznaki, że twoja wątroba nie funkcjonuje poprawnie i to jest odrębny film zupełnie na ten temat. W filmie na temat tych przebarwień czerwonych, które robiłem, czyli takim jakby powiększeniu rurek na skórze, to widać te tak jakbyś, nie wiem, ogolisz sobie skórę, zwłaszcza tutaj na przykład, nie wiem, kobiety ogolą sobie nogi i na przykład takie nabrzmiałe są te cebulki jakby, te miejsca, gdzie te włoski wyrastają i takie zaczerwione. To ja właśnie do tego się odnosiłem i w tej kwestii jakby robiłem materiał. Także raz jeszcze odpowiadam tutaj na zarzut, może na pytanie Magdaleny, że powiedziała, że im więcej brała witaminy D3, K2, MK7, tym więcej kropek się pojawiało. Podpowiedź dla Ciebie: nie bierz D3, nie bierz K2, MK7 i nie będzie tych kropek. Zacznij spożywać naturalne pokarmy. No i ostatni filmik, bo filmiki na temat tam akupresury i tak dalej to są wspaniałe rzeczy, które do nas piszecie, że dla was to działa, że to jest naprawdę fajne, piszecie, to niesamowite, pomogło i tak dalej. Cieszę się bardzo, że możemy wam pomagać. Co tydzień, przypomnę, pokazujemy jakąś akupresurę i podczas tej akupresury możecie skorzystać i pozbyć się bólu na przykład, na zawsze nawet, tak? Możecie się pozbyć jakiegoś bólu na zawsze. Zachęcam was do znalezienia tych filmów, ale wczoraj zrobiłem filmik na temat owoców. Filmik na temat owoców i tego, że zachęcam Ciebie do tego, żebyśmy przez 30 dni odżywiali się owocowo, czyli przez 30 dni wchodzimy na odżywianie owocowe. Można by było nazwać to frutarianizm, ale niekoniecznie. Chodzi o to, że będziemy się odżywiać owocowo, będziemy wprowadzać mnóstwo owoców i głównie owoce. I padło pytanie od Doroty Ostrowskiej, Napisała, pomysł dobry, ale zastanawiam się, czy nie będziemy dostarczać zbyt dużo cukru do organizmu. A drugie pytanie, to rozumiem, że kabaczek, cukinia i dynia to owoce, to też owoce. A zatem tak, zacznijmy od tego drugiego pytania. Z botanicznego punktu widzenia tak, są to owoce. I kabaczek, i cukinia, i dynia to są owoce z botanicznego punktu widzenia. Można by było nazwać owocami wszystkie rośliny, które rosną na jakichś gałązkach, na jakichś pnączach. Nawet jeśli ta dynia, załóżmy, czy ten kabaczek leży na ziemi, to i tak wyrasta z gałązki, prawda? I tak wyrasta z tego, nie wiem jak to się nazywa, pnącza, jakiegoś tam powiedzmy wywijasa, który rośnie z ziemi. Warzywami natomiast nazywamy wszystkie rośliny, które rosną bezpośrednio w ziemi. I tutaj będzie marchew, burak, rzodkiew. To będą warzywa. Natomiast wszystkie te owoce, które nawet leżą na dziale u nas warzywnym, albo ktoś nam kiedyś powiedział, że są to warzywa, no niestety nie są warzywami. Została gdzieś tam czasami nazwa zmieniona ze względu na podatki, niektóre warzywa zostały nazwane owocami i na odwrót owoce zostały nazwane warzywami, ale to nie jest tak, że one są, z botanicznego punktu widzenia są to owoce. Także tu jest to moja odpowiedź, także możesz korzystać z tych rzeczy. Natomiast na pierwsze pytanie zrobiłem odrębny filmik, czyli odnośnie tej fruktozy. Koniecznie obejrzyj filmik na temat fruktozy. Jeszcze raz podkreślam, zawartość cukrów w owocach jest znikoma. Jest znikoma i jeśli jemy je w całości, zupełnie korzystnie wpływa na nasze zdrowie. Korzystnie na nasze zdrowie. Znam mnóstwo cukrzyków, którzy jedząc same owoce pozbyli się cukrzycy. Startujemy w poniedziałek. Startujemy w poniedziałek, wyciskamy sobie soki o 11 i o 16, a resztę posiłków składamy sobie z owoców i po prostu zacznij razem z nami. Kilkaset osób napisało, że bierze w tym udział. Mam nadzieję, że będzie nas kilka tysięcy. Podziel się z innymi i po prostu zaczynamy działać z owocami i odżywiamy swoje ciało na poziomie komórkowym. To tyle na dzisiaj. Trzymaj się cieplutko. Cześć!